Moja ciocia niedawno się przeprowadziła. Lokalizacja nie była zbyt dobra, ale blok był niedawno wybudowany i prawie nikt tam się jeszcze nie wprowadził. Po wprowadzeniu się moja ciocia i wujek praktycznie każdej nocy słyszeli głośne kroki z piętra nad nimi. Co noc nie dawało im to spać przez ponad miesiąc. Ciocia w końcu nie wytrzymała i postanowiła zwrócić sąsiadom uwagę. Nikt jednak nie otwierał drzwi. W końcu poszła do ochrony budynku i zapytała, czy ktoś mieszka w tym mieszkaniu. Ochroniarz nie wiedział, ale stwierdził, że skoro nikt nie otwiera, to pewnie jest puste. Moja mama powiedziała jej, że mógł być to złodziej lub jakieś zwierzę dostało się do środka. Ciocia ponownie poszła do ochrony i powiedziała o naszych podejrzeniach. Tej nocy ochroniarz poszedł do mieszkania i całe je przeszukał, ale w środku nikogo nie było. Nie było również żadnych śladów włamania. Coraz głośniejsze dźwięki nie przestały uprzykrzać życia mojej cioci. Zaczęła czuć czyjąś obecność, więc postanowiła zwrócić się z pomocą do medium. Ta rozejrzała się po mieszkaniu, zamknęła oczy, po czym nagle powiedziała: Musicie stąd uciekać, wyprowadźcie się stąd jak najszybciej. O czym pani mówi? Zapytała ciocia. Mieli mnóstwo pracy przy przeprowadzce i nie mieli siły ani czasu znowu się tym zajmować, jednak dalsze słowa medium przekonały ich do tego. Te dźwięki to duchy, jednak nie dochodzą one z pomieszczenia nad wami, a z waszego sufitu. Chodzą po nim do góry nogami.